Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Gość Radia 7.
Audycja Gość Radia 7, przy mikrofonie Urszula Adamczyk. Dzień dobry, witam Państwa. A dzisiaj moim gościem jest pan Jacek Mianowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy Radia 7.
Mieszkaniec Mławy, znany innym mieszkańcom, myślę przede wszystkim jako Mały Rycerz. Pan Jacek Mianowski jest kompozytorem, muzykiem, menadżerem i gitarzystą zespołu Miasto Wewnętrzne. Chyba głównie z tą grupą miłośnikom muzyki mławskiej się kojarzy, ale również jest inspiratorem wielu innych projektów muzycznych i o jednym z takich projektów dzisiaj porozmawiamy. Zgadza się, panie Jacku?
Tak, mówi pani prawdę.
To jest projekt, który jest na etapie, jak się dowiedziałam przed rozmową, na etapie tworzenia, ale projekt o tyle niezwykły, że będzie bardzo, bardzo mławski. Będzie angażował wielu utalentowanych mławian. No i pierwsze pytanie, czego będzie dotyczył sam projekt? Czemu będzie poświęcony album muzyczny? Zdradźmy, nad którym pan właśnie pracuje.
Może zanim zacznę mówić o tym nowym projekcie, chciałem powiedzieć, że takim pierwszym stymulatorem do tego, żeby nagrać płytę, był Artur Dębski, mój przyjaciel serdeczny, który po prostu zmotywował mnie. Powiedział: Jacek, masz już tyle fajnych utworów, zrobimy fajny projekt i nagramy pierwszą płytę solową. I tak mnie zmotywował właśnie, że nagrałem mój pierwszy krążek pod tytułem Nie jestem aniołem. A teraz, kiedy dojrzałem do pewnych spraw, po prostu pokochałem większe wartości i dla mnie muzyka jest moim życiem, kocham ludzi, kocham muzykę i chcę po prostu poprzez muzykę coś przekazać. Po prostu zapragnąłem stworzyć coś nietuzinkowego, coś zjawiskowego i zrobić projekt nowego krążka. Jest to nowy album, nie mój osobisty, bo będzie to Jacek i Przyjaciele i pod pięknym tytułem Tylko mnie kochaj.
A na czym będzie polegała nietuzinkowość tego albumu?
Nietuzinkowość będzie polegała na tym, że w tym projekcie będą uczestniczyły wyjątkowe osoby nietuzinkowe. Wspierają mnie oczywiście moi przyjaciele z zespołu Miasto Wewnętrzne Michał Kowalski, Piotr Słowikowski, Julia Przybysz, Bartosz Pawłowski. Michał Kowalski gra ze mną sesyjnie, moją poezję śpiewaną na koncertach, Piotr Słowikowski, również wspaniały człowiek z Ukrainy, Nikolaj Szapoćkin, cudowny fotograf o niesamowitym talencie. A w projekcie też będą uczestniczyły takie zjawiskowe głosy jak Małgorzata Skrzyniarz, Ola Gorząch. I to na tyle.
Do tego albumu pan sam napisał muzykę, prawda? Do wszystkich utworów.
Tak, to jest moja kompozycja muzyczna, to jest takie odzwierciedlenie moich uczuć, mojej miłości do ludzi, do muzyki.
Na przykład, jeszcze jeżeli chodzi o muzykę, ale na przykład teksty do piosenek piszą tak fantastyczni ludzie, o takim ciepłym sercu, o takich wrażliwych duszach jak Małgorzata Zembrzuska z Ciechanowa, Anna Pawłowska, Zbyszek Kwilman, tak, wszyscy z Mławy oczywiście i Kasia Kaszuba.
Z Mławy. Mhm. Jak się udało namówić te osoby do współpracy i nie było problemu z tym, żeby przekazały panu swoje teksty?
Ja nie namawiałem. Ja po prostu...
Mhm.
Miłość jest we mnie i ja tą miłość przyciągam.
Mhm. Czy wszystkie teksty dotyczą miłości? Czy cała płyta, skoro tytuł nam to sugeruje, cała płyta będzie poświęcona miłości?
Tak, tak, bo miłość jest to energia niewyczerpalna.
Mhm.
Jeżeli mamy tyle miłości w sobie i rozdajemy ją, to ona to jest taka niekończąca się opowieść w sercu.
Na jakim etapie jest praca nad tym projektem?
Etap to jest struktura. Teraz miałem konsultację, właśnie chciałem podziękować pani dyrektorce Edycie Suszek, która mnie bardzo wspiera, która mnie uczyła wokalu w swoim czasie.
Dyrektor Miejskiego Domu Kultury, dodajmy.
Tak, dyrektor Miejskiego Domu Kultury, bardzo poważam.
Mhm.
Pani Suszek jest po prostu osobą bardzo energetyczną i wspierającą takie talenty jak ja. Mogę skromnie powiedzieć, że no mam talent, tak?
Mhm.
Darek Skowroński, niesamowity dźwiękowiec, mój kolega dobry, po prostu wspiera mnie niesamowicie. Nagrywał mi moją pierwszą solową płytę. W domu u niego nagrywaliśmy. To jest po prostu nieziemska sytuacja. Jak można w takich domowych warunkach nagrać coś tak pięknego?
Czyli jest na etapie planowania. Czy wszystkie teksty i muzyka do wszystkich tekstów jest już skomponowana? Wiadomo już, ile będzie utworów na tej płycie?
Na razie to są teksty, które były stworzone po nagraniu pierwszej płyty solowej. No i są też w trakcie tworzenia, na bieżąco. Na przykład Małgorzata Zembrzuska napisała piękny tekst Tęsknota i w tamtym tygodniu napisała taki piękny tekst, który będzie pierwszym takim przewodnią piosenką mojego albumu Tylko mnie kochaj.
Panie Jacku, no nie mogę zapytać, dlaczego akurat w tym momencie swojego życia postanowił pan nagrać płytę o takiej tematyce.
Ja myślę, że to nie ma znaczenia, kiedy się to nagrywa. Po prostu przychodzi czas, kiedy to się czuje. Miłość do ludzi u mnie jest tak zintensyfikowana, że muszę tego serca trochę oddać, żeby mi po prostu nie było za ciasno w moim ciele.
Żeby nagrać taką płytę, przejdźmy może do takich bardziej prozaicznych rzeczy. To też nie jest taka prosta sprawa. Wymaga ona chociażby jakichś nakładów finansowych. Udało się panu pozyskać jakieś środki na ten cel?
No, mam wsparcie i na pewno będę korzystał, tak jak za pierwszym razem, kiedy nagrywałem pierwszą solową płytę, skorzystałem z mikrowsparcia. Tak teraz też będę chciał skorzystać z mikrowsparcia, żeby po prostu nie inwestować własnych środków, tylko inwestować własną duszę, własną energię, własne serce I żeby to nie była komercja, żeby każdy miał dostęp do tej płyty i mógł w domu posłuchać i cieszyć się razem ze mną muzyką śpiewaną.
Mikrowsparcie są to środki z Miejskiego Domu Kultury, tak?
Tak.
Mhm. Mówi pan o tym projekcie, jakby to było takie coś po prostu. Obudził się pan pewnego dnia i postanowił, nagram płytę i nagrywa. A to jednak jest chyba trochę bardziej skomplikowane.
Nie, ja uważam, że nie trzeba być profesorem życia, żeby coś wymyśleć w życiu. To są proste sprawy, tylko trzeba do tego dojrzeć. Trzeba po prostu spojrzeć na świat innymi oczami. Tak jak ja jako rycerz idę z otwartą przyłbicą i każdemu mówię dzień dobry, miłego dnia, jak zdróweczko. I to jest po prostu kwintesencja życia, miłości do innych ludzi.
Myślę, że może pan tutaj zmotywować wielu naszych słuchaczy, którzy myślą na przykład nad jakimś projektem, który chcieliby coś zrobić, a wydaje im się, że jest to niemożliwe.
Myślę, że wszystko jest możliwe, tylko trzeba odpowiednio zmotywować się i no, takim największym skarbem, który ja posiadam, to są ludzie, którzy mnie otaczają.
Mława, jak widać, i z tych nazwisk, które pan wymienił, jakby z liczby tych nazwisk też wynika, że jest miastem bardzo bogatym, prawda, w utalentowanych ludzi.
Oj tak, bardzo. Chciałem jeszcze podziękować tutaj mojemu mentorowi energetycznemu i człowiekowi, który mnie wspiera od dawna. Jest to prezes Związku Twórców Ziemi Zawkrzeńskiej, pan Wiesław Kiwit. Jest moim przyjacielem i serdecznym, który naprawdę daje mi tyle energii, pomysłów, tak mnie motywuje, stymuluje do działania, że jestem mu bardzo wdzięczny i będę mu jeszcze długo, długo dziękował.
Trudne czasy nastały, prawda, dla artystów i muzyków.
No tak, moja branża też stoi, jestem animatorem historycznym i niestety musiałem się przebranżowić, bo muszę jakoś zarabiać na życie.
Mhm.
Jeszcze zapomniałem o jednym człowieku, który jest bardzo bliski memu sercu, jest to Janusz Dębski. Teraz Janusz do mnie wczoraj zadzwonił, że Jacku, zrobimy koncert online na 8 marca dla wszystkich pięknych kobiet, no dla wszystkich kobiet, bo wszystkie kobiety są piękne, tak?
No to chyba taka gorąca wiadomość. Pierwszy raz się pojawiła informacja o tym właśnie w Radiu 7.
No i dlatego jestem mu wdzięczny za takie piękne pomysły.
Bardzo dziękuję panu za rozmowę i jak tylko album pojawi się, będzie już nagrany, zapraszam też do naszego studia, opowiemy o nim, przypomnimy, powiemy już konkretnie, jakie utwory się pojawiły i jakich autorów udało się panu zaangażować do tego projektu.
Dziękuję ślicznie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia 7.
Moim gościem był Jacek Mianowski, Mały Rycerz z Mławy. Do usłyszenia, Urszula Adamczyk.
Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Radio 7.